Czy ty masz pokój w swoim życiu? Albo raczej doświadczasz przeciwieństwa pokoju. Brak pokoju. Nie masz rozeznania. Nie masz spełnienia. Nie masz szczęścia. Jest tylko brak pokoju, hałas.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Słowo Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Nie tak jak daje świat, ja wam daję. Niech się nie trwoży serce wasze, ani się nie lęka. Słyszeliście, że wam powiedziałem, odchodzę i przyjdę znów do was. Gdybyście mnie miłowali, rozradowalibyście się, że idę do Ojca, bo Ojciec większy jest ode mnie. A teraz powiedziałem wam o tym, zanim to nastąpi, abyście uwierzyli, gdy się to stanie. Już nie będę z wami wiele mówił. Nadchodzi bowiem władca tego świata. Nie ma on jednak nic swego we mnie, ale niech świat się dowie, że ja miłuję Ojca i że tak czynię, jak mi Ojciec nakazał. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, w dzisiejszej Ewangelii słyszeliśmy fragment mowy pożegnalnej Pana Jezusa ze swoimi uczniami i padno tutaj słowa pokój. Czym jest pokój? Co to znaczy to słowo? Często tak słyszymy, czy ty masz pokój? Czy masz pokój w twoim sercu? Co oznaczają te słowa dla uczniów Pana Jezusa, których większość z nich byli Żydami z pochodzenia?
Dla tradycji biblijnej jest to słowo, które ma różne znaczenia. Jest to powiązane do słowa, które Żydzi do dzisiaj bardzo powszechne używają jako nawet pewne życzenia. Tak się przywitają. Bardzo piękny jest ten obraz, kiedy na ulicach Jerozolimy się spotka Żydów, którzy mówią do siebie pokój, pokój, szalom, szalom. Mówią do siebie. Są to pewne życzenia. Życzę, żeby w twoim życiu była pewna harmonia, pewny porządek. Słowo pokój oznacza pewna pełnia wymiar, spełnienie, pewny rodzaj szczęścia prawdziwego w życiu człowieka. Czy ty masz pokój w swoim życiu? Albo raczej doświadczasz przeciwieństwa pokoju, brak pokoju. Nie masz rozeznania, nie masz spełnienia, nie masz szczęścia. Jest tylko brak pokoju, hałas, że nie możesz się ogarnąć, że nie możesz się podnieść z pewnej sytuacji grzechu. W moim życiu panuje niepokój, kiedy ja spróbuję robić pewne rzeczy swoimi siłami. Kiedy zauważam, że nie mam pewności do tego, co robię, albo jak robię, mam taki lęk. Może mi nie wychodzi, może mi się nie uda. Kiedy ja spróbuję własnymi siłami, zwłaszcza kiedy spróbuję nie mając światła, nie mając rozeznania, kiedy mam bardzo dużo problemów na głowie, bardzo dużo obowiązków i nie umiem się zabrać do wszystkiego na raz. Pan Jezus dzisiaj przychodzi w tym słowie i zostawia nam bardzo piękny przekaz. Pokój mój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Nie tak jak daje świat. Ile wysiłku, robimy w naszym życiu po to, żeby mieć chwilę pokoju, żeby mieć ciszę, żeby mieć pewien porządek. Jak długo szukamy dla siebie szczęścia po ludzku i nam nie wychodzi. Dzisiaj to słowo mówi, że pokój to nie jest coś, jak widzimy, co da się osiągnąć własnymi siłami czy własnymi pomysłami. Dzisiaj ten pokój, który nie może dać ci świat, jest to dar od Boga, od Chrystusa. Pokój, o którym tutaj mówimy i mówi Pismo, jest pokój, który jest owocem ofiary Chrystusa. Jest to owoc Jego zmartwychwstania, które dzisiaj daje Tobie. Wyobraźcie sobie twarz Chrystusa po swoim zmartwychwstaniu, całym przemienionym. Kiedy oglądamy filmy albo wyobrażamy nawet tę scenę z Ewangelii, kiedy Jezus się spotka ze swoimi uczniami, widać tam dużo pokoju w Jego twarzy. Dużo spokoju. I tego właśnie chcę dać Tobie w tej chwili, w tej sytuacji, w której dzisiaj się znajduję. Chcę Tobie dać Chrystus, swój pokój, swoją obecność, owoc Jego ofiary z miłości do Ciebie. Przyjmij dzisiaj ten pokój. Przyjmij dzisiaj Jego, żeby On był ten, który rozpromieni Twoją twarz, który daje Tobie światłość, który daje Tobie pokój, czyli daje Tobie Jego samego. Mając Chrystusa w naszym życiu, nawet jak się boimy, to On sam doprowadzi nas do harmonii. Sprawia, że wszystko jest we właściwym miejscu.